Cześć, dzisiaj chciałam nagrać Wam haul zakupowy. Będą to zakupy różne i kosmetyczne, i niekosmetyczne, także wszystko pomieszane w jednym. Mam nadzieję, że się spodoba, więc może od razu zaczynam. Trzy rzeczy będą kosmetyczne i pierwszy może pokażę tutaj żel z Biedronki, który ostatnio kupiłam. Jest to pierwszy raz, kiedy kupiłam takie, wiem, że jest taka cała seria tych żeli z Biedronki, także może się fajnie sprawdzą, bo na pewno naprawdę bardzo ładnie pachną, także mam nadzieję, że się sprawdzi. I kosztuje jakieś cztery pięć złotych, także wydaje mi się, że to nie jest jakoś strasznie dużo za, za taki żel. On ma tutaj czterysta mililitrów, więc naprawdę dużo za cztery czy pięć złotych. Wydaje mi się, że się opłaca, powiem jak się sprawdza. No, ja nie wymagam dużo od żeli pod prysznic, żeby się dobrze myły, w miarę się pieniły. Naprawdę ładnie pachnie. To jest ekstrakt bambusowy, zapach kwiatu pomarańczy. Pachnie trochę pomarańczą czy bambusem, to nie wiem, bo jakoś nie czuję tutaj bambusa, ale na pewno kwiat pomarańczy czuję, także zobaczymy, jak się sprawdza. Kupiłam też e, dwa kremy do rąk. Jestem maniaczką kremów do rąk, często ich używam, bo mam bardzo suche ręce, szczególnie w pracy. E, pierwszy krem to jest z Ziai, taka nowa seria, nowa seria jest i to jest krem do rąk z proteinami kaszmiru i masłem shea, chyba tak to się mówi. E, bardzo ładnie się wchłania, chociaż troszeczkę jest tłusty. Ja nie lubię takich tłustych kremów, bo lubię, kiedy się szybko wchłaniają. Ale zobaczymy dalej, jak się sprawdza. Użyłam go na razie jakieś dwa trzy razy, także na początek bardzo fajny. I mój klasyk, ten dostałam w prezencie od mamy, to jest Oriflame, miód i mleko. Jest taka seria tych kosmetyków. Ja bardzo lubię te kremy do rąk. Kiedyś one były z taką, w pojemniczku z taką pompką. Teraz nie wiem, widziałam tylko takie właśnie, więc mama mi ostatnio kupiła w prezencie, bo wie, że bardzo lubię. Zapach jest niesamowity, szybko się wchłania. Bardzo lubię te kremy. Nie wiem, ile ten kosztował, no bo mama mi nie powiedziała, ale wiem, że tamte kosztowały około dziesięć złotych, także yy, wydaje mi się, że fajny, fajny krem. Polecam, jeżeli ktoś ma możliwość kupienia z Oriflame tych kosmetyków, to polecam ten krem do rąk, bo jest naprawdę fajny. Jeżeli chodzi o pielęgnację, no to kupiłam dwa produkty do włosów ostatnio, oczywiście. Pierwszy to jest maska rosyjska do włosów, to jest ta drożdżowa. Ja bardzo często korzystam z tych masek i zawsze muszę przynajmniej jedną mieć w, w łazience. Ostatnio miałam łopianową i jajeczną, no i teraz postanowiłam w końcu wrócić do tej drożdżowej. One się bardzo fajnie sprawdzają. Ja już teraz nie używam ich tak, jak jest na opakowaniu, czyli na opakowaniu jest napisane, żeby używać tych masek e, po prostu na około dwadzieścia piętnaście minut, tam jakimś ręcznikiem owinąć głowę, żeby było ciepło i tak dalej. Ja używam ich tylko i wyłącznie w formie odżywki, czyli nakładam zaraz po umyciu na jakieś dwie trzy minuty to wszystko i bardzo fajnie się sprawdzają. I druga rzecz to jest również do włosów i to jest też maska. Zaraz spróbuję przeczytać. To jest ajurwedyjska złota maska do włosów. Planeta Organika, o tak ona wygląda.
Kupiłam tą maskę pierwszy raz, ale powiem Wam, że cudownie pachnie. Ten zapach to jest jak kiedyś takie były, kojarzy mi się z starymi szamponami. Takie widać, że to jest naturalne zupełnie kosmetyk. Kupiłam już jej raz. Ona się tak błyszczy trochę, nie wiem, czy tutaj widać dobrze. Jest, ma taką gęstą konsystencję bardzo. Na pewno chciałabym spróbować tych innych produktów z tej serii właśnie Planeta Organika, bo wiem, że są bardzo dobre i to też są rosyjskie produkty. Ja bardzo lubię te produkty do włosów rosyjskie. Nie wszystkie się sprawdzają u mnie, ale bardzo lubię ich próbować. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy z włosami, to naprawdę polecam takie produkty rosyjskie z tej serii właśnie Planeta Organika, Babuszka, e, seria Babuszka Agafi i jeszcze wiem, że jest seria e, coś z Syberią. Na pewno w jakimś w każdym sklepie, gdzie są takie produkty internetowym oczywiście, ja mogę napisać na dole, z jakiego sklepu ja to zamawiam. W każdym sklepie internetowym, gdzie są te produkty, jest też seria właśnie ta Syberika chyba ona się nazywa. Bardzo fajnie szampony mają zupełnie naturalnie. Jeżeli ktoś ma pro problemy z włosami, to bardzo dobrze się sprawdzają, czy to wypadające włosy, czy łupież, czy, czy inne rzeczy. Także naprawdę bardzo polecam kosmetyki rosyjskie do włosów. Bardzo fajne. Mam jeszcze z firmy Marion taki spray, tak, spray? Tak, spray, spray dodający włosom objętości. Go się stosuje, to jest moja druga butelka. Kupiłam go, on kosztuje jakieś pięć sześć złotych, to chyba wszystko. I naprawdę się sprawdza. Jak moje włosy są jeszcze mokre, spryskuję tak u nasady i one są rzeczywiście podniesione. To jest termoochrona, spray dodający włosom objętości. Firma Marion. Może jeszcze raz pokażę. Firma Marion. Okej. A, i tu jeszcze zdobył jakąś nagrodę. Najlepszy produkt dwa tysiące dwunastego roku. Także super. Ostatnio też, może powiem o perfumach, bo kupiłam i strasznie jestem zadowolona z tego produktu. To jest to prawda trzydzieści mililitrów. To jest y, taka buteleczka Britney Spears, y, to się nazywa Fantasy chyba. Y, I ja strasznie polowałam na te perfumy, znaczy polowałam, no nie, nie trzeba nic szczególnie polować, ale w zeszłym roku byłam gdzieś, pamiętam, na zakupach, weszłam do Rossmanna i akurat stały na jakiejś promocji, więc się prysnęłam. I przez cały dzień czułam ten zapach. Cały dzień się utrzymywały idealnie, mimo że myłam ręce co chwilę i tak dalej, to cały dzień się utrzymywały i był taki cudowny i przez cały rok się zastanawiałam, kupić, nie kupić, może inaczej będzie pachniało, no bo to jednak sto pięćdziesiąt złotych, wiem, że to nie jest jakaś szaleńcza kwota, ale no wiecie, no zastanawiałam się, no i w końcu na Allegro zobaczyłam i zdecydowałam, za nie zapłaciłam jakieś czterdzieści chyba pięć złotych, więc wydaje mi się, że to niedużo, co prawda trzydzieści mililitrów to jest. Spróbowanie wzięłam, jeżeli mi się spodoba, to będę chciała na pewno kupić pełną wersję, pełną wersję, mówię tu o stu mililitrach i już mogę szczerze powiedzieć, że kupię. Z kosmetycznych rzeczy tu Wam powiem, e, kupiłam za dwa złote, dwa złote taką szczoteczkę do twarzy. dwa czy trzy złote, no jakieś w każdym razie nieduże pieniądze. Mam jeszcze Produkty takie typowo już urodowe. Mam kilka naszyjników i kolczyków. To jest z, na, na, z eBaya i z Allegro zamówione, także no pokażę. Nie są drogie. Wydaje mi się, że żadna z tych rzeczy nie jest, nie kosztowała więcej niż osiem dziesięć złotych, także no. Wiecie, jak kupujesz tego, <laughs> ten, no to wiadomo, że to nie jest super trwały produkt, który będziesz miała przez dziesięć lat, no ale i tak, no nie wiem, czy ktoś z nas, chyba że ktoś kupuje perły czy brylanty, to przez dziesięć lat może to samo nosić, ale tak to nikt nie nosi, wiadomo. Więc pierwszy to jest taki naszyjnik. Będę jakoś starała się pokazywać, żeby on był w miarę, może tak, o tak. Taki naszyjniczek, bardzo mi się podoba, fajny taki, to jest właśnie na zimę do grubszych swetrów czy golfów i on tak fajnie, masywnie wygląda, także naprawdę bardzo fajny. Właśnie też niedawno, jeszcze tego nie nosiłam, niedawno, nawet nie jest zdjęte. Takie perełki też właśnie do grubszych swetrów, bo to takie zimowe, no bo wiadomo, że takich grubszych rzeczy już na, na lato oczywiście można nosić, no ale pasuje właśnie na zimę, takie fajne. Fajne, no mi się wydaje, że fajne, więc pokazuję. Jakby nie było fajne, to bym nie kupowała, więc. Dobra, dłuższy taki liść. On tak wygląda, to ma takie, tu jest jeszcze taki malutki przy zapięciu. I to jest taki dłuższy, już też taki naszyjnik troszkę dłuższy, jak widać. Też oczywiście, no podobał mi się, więc kupiłam, no co mam powiedzieć. Z naszyjników mam jeszcze jeden, to jest taki mały, drobny, takie coś. To już jest takie delikatniejsze i ma takie tutaj podwójne, nie wiem, czy to wszystko widać dobrze. Spróbuję wyprostować. O tak to wygląda. O tak. I całość prezentuje się o tak. No tutaj się skręciło akurat, no nic na to nie poradzę. No i mam trzy pary kolczyków. Pierwsze to są takie. Bardzo mi się podobały, delikatne. I ale coś w sobie mają, to nie jest jakieś takie, wiecie. Spróbuję z najlepszej strony pokazać. O tak. Drugie zimowe takie śnieżynki. Śnieżynki spróbuję. O, chyba tak dobrze. No dobra, nieważne. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. O tak. Dobra, no i jeszcze trzy, trzy książki, które ostatnio kupiłam. Jestem maniaczką książek. Kupuję strasznie dużo i najbardziej lubię tematykę albo takie, albo literaturę faktu, czyli reportaży czy biografię. Słyszałam, że starzy ludzie interesują się, <laughs> czytają biografię, także może ja jestem już starym człowiekiem. No i drugi to o wojnie. Po prostu bardzo lubię tematykę wojenną, także często kupuję książki czy biografie ludzi, czy o obozach, no po prostu interesuję się tym i lubię. I pierwsza książka to jest Inny rodzaj odwagi.
To jest, to jest książka ze starego klubu dla Ciebie. Teraz chyba to się zmieniło Weltbild, Weltbild. Nie wiem, jak to się czyta, chyba to jest coś niemieckiego. I to jest historia prawdziwa, przyjmująca wspomnienia młodej kobiety o czasach wojny i walce z nazizmem. Interesujące. Mnie interesują takie rzeczy. Bardzo lubię prawdziwe historie, więc czytam z zapartym tchem. Opowiem, jeżeli będziecie chciały, to opowiem, jakie mam wrażenia po tej książce, bo zaraz się za nią zabieram. No i jeszcze mam dwie książki, też są to biografie, także pierwsza to jest Ofiarowana. Kupiłam ją na y, księgarni Znak. Było tam jakieś, dostałam na maila kod promocyjny, który uprawnia mnie do, y, do zniżki, tam chyba pięćdziesiąt złotych zniżki. To jest o dziewczynie, która jest, y, to jest bratanica przywódcy sekty scjentologów. Wiem, że może to się dziwne wydawać, ale ja lubię takie historie, także zobaczę. Mam kiedyś na, na jakiejś stronie internetowej po prostu skrót, tam są często jakieś recenzje, czytam, no i chcę to przeczytać koniecznie. No i druga książka, trzecia właściwie już, Życie po śmierci. I to oczywiście też jest prawdziwa historia. I to jest e, o chłopaku, który spędził osiemnaście lat w celi śmierci. Miał wyznaczoną, znaczy wyznaczoną, no, miał zasądzoną karę śmierci i okazało się, że niesłusznie wyszedł i napisał tą książkę. Może, może to kogoś nie interesuje, no ale mnie interesują takie historie, zwłaszcza jeżeli ktoś niesłusznie idzie do więzienia, a co dopiero do celi śmierci. U nas nie ma kary śmierci, w Stanach jest, także na pewno. Jeżeli chodzi o książki, to będzie ich więcej, bo chcę sobie zamówić. Dostałam nowy kod promocyjny też ze strony Znak, także na pewno coś jeszcze zamówię. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!